Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Warszawskie dzieci, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Z nami szafa i granaty, za każdym razem dostają baty. Niech co dzień się przybliża chwila, że zwyciężymy i do cywila. Hej, czuwaj wiaro i rycerz stój, dreszcz młody goń, trasują za dwój. Czuwaj wiaro i rycerz stój, dreszcz młody goń jak stal.
Proszę Państwa, to jest wspaniała realizatorka, pani Joanna Woszczyńska. Brawa dla pani. Proszę Państwa, rok temu pan Jerzy Mirecki wydał w Warszawie, w Bellonie, książkę Dzieci 44. Brawa dla pana Mireckiego. I teraz, proszę Państwa, mam apel dla dzieci roku 44. Dla tych, którzy wnieśli swoje wspomnienia do książki pana Mireckiego. Bardzo proszę, powstańcie Państwo lub podnieście rękę. Jesteście tu wśród nas.
Włodek, pójdziesz na elektoralną. Wiesz, jak tam dojść.
Tak, oczywiście. Znam tu każdy kamień.
Ja chciałem złożyć najlepsze, najszczersze życzenia, żeby dalej to było kontynuowane, bo to jest coś pięknego i właściwie to jest unikalne chyba w skali polskiej, taki występ, taki zespół i takie kierownictwo, jakie właśnie tu stoi obok mnie. Właściwie powinienem stanąć frontem. No więc nie chcę dłużej mówić, ale tak się złożyło, że mieszkam w Kanadzie i przyleciałem z Kanady z żoną specjalnie na ten spektakl. I jestem bardzo z tego zadowolony. Naprawdę to jest coś wspaniałego.
Nikt nam nie mówił, że opaska Czerwonego Krzyża nie będzie nas broniła od niemieckiego ostrzału. A jeden z pierwszych rannych, po którego poszłyśmy, będzie leżał na dnie rowu. Ranny w głowę, nieprzytomny, z leżącym granatem. A nad naszymi głowami padnie seria z karabinu. Miałam 15 lat.
Nazywam się Andrzej Łysakowski. Pod pseudonim Wakozar, miałem 13 lat. Nazywam się Andrzej Łysakowski. Pod pseudonim Wakozar, miałem 13 lat.
Kochani, okazuje się, że historii patriotyzmu można uczyć nawet na zajęciach tańca nowoczesnego. Tylko potrzeba jednego. Trzeba dobrych nauczycieli. Tą młodzież kształtują dziadkowie, rodzice, dziadkowie, którzy wielu z nich walczyło też w Powstaniu Warszawskim, ale przede wszystkim są wspaniali nauczyciele, tacy jak pani Joanna Woszczyńska z jej całym zespołem, z jej małżonkiem Mariuszem Woszczyńskim, dyrektorem Miejskiego Ośrodka Kultury.
Hej, chłopcy! Bagnet na
Może beznadziejnie kochasz i po nocach tęsknisz szukasz,
I po więc piosenkę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
więc piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Sanitariuszko Małgorzatko, jakże twe serce zdobyć mam? Choć sprawa wcale nie jest gładka, już jeden sposób dobry znam. Od wróbla dziś pożyczę wisa i gdy zapadnie ciemny mrok, pójdę na szosę po tygrysa, w ręce Małgosi oddam go.
Bądźcie przekonani, że trud, walka, śmierć dzieci powstania nie poszły na marne, bo duch patriotyczny w naszym narodzie dzięki nim istnieje. Pozwólcie, że bardzo serdecznie podziękuję pani Joannie Woszczyńskiej, wszystkim, którzy stworzyli ten piękny spektakl, ale przede wszystkim w imieniu mieszkańców mojego pięknego miasta Siedlce podziękuję powstańcom Którzy są wśród nas. Dziękuję wam za waszą walkę, za wasz trud, bo walczyliście o Warszawę, a Warszawa to matka wszystkich Polaków. Nasza stolica była, jest i zawsze będzie. Dziękuję bardzo.
Rzeczywistość, tak! Rzeczywistość! Uwierzcie mi. Uwierzcie. Uwierzcie mi! Uwierzcie, naprawdę uwierzcie, proszę. Proszę, uwierzcie mi.
Lecz to oni na śmierć wydani, bez zawahania życie oddali. Chwała im, chwała im.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Uśmiechamy się wszyscy.